Siemano, z tej strony J202 i to was w kolejnym filmie z Clash Royale. Dawno nie było Clash Royale na moim kanale, ale dzisiaj odblokujemy sobie pierwszą moją legendę i to będzie po prostu... Jestem taki szczęśliwy. Po prostu nie chce mi się wierzyć, że wreszcie będę miał swoją pierwszą legendę, tylko... Znaczy, no jeszcze nie wiadomo, czy mi się uda ją odblokować, ale... No... Nie wiem. Nie! Nie może nas zniszczyć, dlatego... Nie no, nie no, nie no, ta wiedźma. <laughs> XD. Ale specjalnie postawiłem Walkirię, dobra. Ja bym zaatakował bardziej tutaj dwie wieże, więc idziemy... No nie mam problem. Nie wiem, co położyć teraz. Dajmy mini pekę. Teraz szkieletony. I go zniszczymy całego. Zobacz, wiedziałem. Dobra. I tutaj rzućmy balon. Balon to jest teraz moja ulubiona karta, mówię wam. O nie! Dobra, no przynajmniej jakaś bomba jest, ale... Musiałem to tam rzucić, żeby zniszczyły to. I już nie mamy dwóch wieży. Jaki ziomek. O nie, co za głupia reklama nam się włączyła. Nie, no nie ma szans, nie zwyciężę tego. Please, no. Nie, no już nie ma szans. Po prostu ostatnio miałem nagrać odcinek z Clash Royale, jak wbijam tą legendę, ale przez cały czas przegrywałem i tyle spadłem z pucharkami, że aż nie chce mi się wierzyć, że aż tyle pucharków straciłem. Chociaż jedną wieżę muszę mu zniszczyć. No dobra, jedną może się uda, ale... No na pewno jedną się uda. Ale żeby dwie, to już nie ma szans. Nie! Nie no, przegraliśmy już. Mogę stawiać byle co, bo i tak już nie wygramy.
Ja ci, a wszystko tak mi dobrze szło, to widzimy się za chwilkę. No dobra, jak widzicie, wygrałem już ostatni meczyk i teraz tak. Moją pierwszą legendą jest... Uwaga! Mega King! Nie wiem, co to jest. Ale on jest za 2000, to czemu on mi dropnął? Co? XD. Dobra, muszę go od razu zobaczyć. Nie już, chciałem dać info. Ej, no w sumie nawet legenda mega fajna. Wow, to ja go muszę wziąć. Weźmiemy go zamiast... No nie wiem, no ciężko mi jest wybrać. Weźmiemy go zamiast... Nie no, dobra, Baby Dragona. Ja... Ale mam pierwszą legendę. Ale po prostu to jest... Wow! Jaka dobra jest ta legenda. Nie, zniszcz mi. Nie! Dobra, Valkyrie muszę dać, żeby mi nie zniszczyli Princess. <laughs> XD nie trafił. Nie no, legenda, powiem wam, że jak tak, to jest nawet mega spoko, ale no nie, mówiłam, nie chciałem tej legendy. Trochę głupio, bo chciałem Baby Dragona.
Nie no. Znaczy nie Baby Dragona, w ogóle źle, przepraszam was, że tak powiedziałem, ale ja chciałem, nie pamiętam jak się... Inferno Dragona, tak, ja chciałem Inferno Dragona. Inferno Dragon to była moja wymarzona legenda. A ja specjalnie <laughs> nie chciałem zbierać tych 2000, żeby mi ten Mega King nie dropnął, bo wiedziałem, że będzie słaby. Napiszcie mi w komentarzu, komu z was dropnął Mega King. On nawet balona nie zniszczy, ale słabo. Jeśli przegramy tą gierkę, to muszę potwierdzić, że to jest mega słaba legenda. No nie. Ale dużo zadaje. Powiem wam, że to jest najlepsze, że on strasznie dużo zadaje. No dobra. No, mogę zastanowić się jeszcze, ale w sumie nawet legenda mega dobra jest. O, widzicie? O to mi chodziło, że dopiero teraz powinien mieć to. I on mi dropnął. Widzicie? Nie mogę go mieć, nie mogę sprawdzić, bo on jest na siódmym. I ciekawe, czemu mi dropnął. Chyba że ja go mogę mieć.
Nie, tak, dropnął mi. Dobra, przynajmniej mi nie dropnął The Log, bo ja najbardziej nie chciałem mieć The Loga. No i właśnie, muszę wam przypomnieć o tym, że jeśli wbijecie 100 subów na moim kanale, to może kupię Spike'a, Kruka lub Sandy. Byłoby super, ale teraz zostawcie tą łapeczkę w górę i mnie pocieszcie, bo ten wbił trochę tych pucharków Clash Royale. A widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Pa, pa!